Ktokolwiek próbował w nim zamieszkać, automatycznie się z niego wyprowadzał. Chodzą takie słuchy, że ten dom jest bardzo nawiedzony. Welcome in Klonowa. Jestem w Klonowej. Tutaj się wychowałem do piątej klasy podstawowej. Jest to niewielka wioska. Cała gmina liczy około dwa tysiące dziewięćset osób. Jest położona w centralnej Polsce, w województwie łódzkim. Ten zapach. Dużo wspomnień, powiem Wam. Tutaj znajduje się kościółek, który powstał w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Bardzo podobny jest kościół jak w Lututowie. Nie znam się na tych, na tych kościołach. Dla mnie wszystkie wyglądają identycznie. Tam na wprost była kiedyś dyskoteka, pamiętam, Imperium. To była jedna z pierwszych dyskotek w latach dziewięćdziesiątych w calutkim województwie łódzkim. Przyjeżdżały osoby z Łodzi nawet tutaj, żeby się pobawić. Ja wtedy miałem, już nie pamiętam, z szesnaście lat, kiedy ona powstała. Co pięć minut były bójki, pamiętam. Tutaj na wprost właśnie była ta dyskoteka. Teraz jest to rozbudowane. Nazywa się chyba tak samo nawet. Restauracja Imperium. A przedtem było Domino, więc była inna nazwa. Tutaj w Klonowej raz w roku, szóstego sierpnia, jest wielka impreza, odpust, która odbywa się na otwartej przestrzeni. Uwielbiam tu przyjeżdżać. Rzadko przyjeżdżam, byłem dwa lata temu i teraz szóstego sierpnia najprawdopodobniej też będę. Uwielbiam tu przychodzić. Spotkam się ze znajomymi, porozmawiam, pośmieję się trochę. Ale bardzo miło to wspominam te czasy, jak byłem młody tu.
Wiadomo, było lepiej, a czasami było gorzej. Ale tu się wychowałem. Tu miałem dzieciństwo. Tu się urodziłem. Więc to jest moja taka miejscowość rodzinna, prawda? I tak samo Lututów. Tam też chodziłem do, do szkoły, więc miło te czasy wspominam. Na wprost była kiedyś straż pożarna. Do góry były takie właśnie na imprezy okolicznościowe. Teraz się wszystko zmieniło. Tu właśnie widzę, że jest poczta. Wszystko kompletnie inaczej. A tutaj znowu obiekt gmina. Spójrzcie, jaki gmach. Jest bardzo dużo, nie? I pozyskali fundusze z Unii Europejskiej i postawili. I przynajmniej co zrobili, to jest fajne. Jeszcze by mogli zrobić boisko dla kurde, młodzieży i by było super. Z tego co wiem, że długo właśnie nie było, bo niby, że ksiądz tą ziemię zabrał. Nie wiem, jaka tam jest prawda, ale dobrze, żeby to powstało. Z tego co wiem, tutaj jest biblioteka. Tu jest niby, że stara, a tu ma być jakaś chyba gminna ośrodek kultury. No to chyba też biblioteka, nie wiem. Powstawają nowe chodniki. Nowy asfalt ma być. A tu stary przystanek. Jedyny, który pozostał. A wszystko pozmieniane.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Ten kościół powstał w tym samym roku, co kościół w Lututowie. Nie wiem, czy to zbieg okoliczności, czy to te same osoby budowały. Jeśli chodzi o mnie, ja mieszkałem na Hucie Klonowskiej. Teraz to się nazywa Zachodnia. Więc obok tego była taka jedna z większych firm, która zatrudniała około osiemdziesiąt osób. To była Huta Szkła, która spłonęła około sto lat temu. Więc była to jedna z większych fabryk tutaj w całej okolicy.
Do dnia dzisiejszego można nawet tam nieraz takie kawałki szkła znaleźć, ponieważ była to huta szkła, no to się nie ma co dziwić, prawda? Tak to tutaj nie ma żadnego przemysłu, ale za to jest jeden wielki plus, jest bardzo dużo zieleni. Gmina Klonowa jest pokryta sześćdziesiąt procent lasami. Bardzo dużo osób nawet z Łodzi tu przyjeżdża na grzyby. To jest fajne na przykład jak, nie wiem, masz kasę, wybudować sobie jakiś domek letniskowy, żeby można było sobie przyjechać na, na urlop. Coś fajnego, ponieważ jest świeże powietrze. Więc teraz się troszkę zmieniło. Teraz mieszkanie na wsi nawet się wiąże z takim luksusem, prawda? Wiadomo, i na wsi są plusy, i w mieście, nie? Ktoś jak przez całe życie mieszkał na wsi, to będzie miał problem odnaleźć się w mieście lub na odwrót. A tutaj jest przedszkole. Ono stoi, jak sięgam pamięcią, więc jest odnowione tylko z zewnątrz. A tu na wprost jest szkoła podstawowa imienia księdza Jana Dalaka, czyli Józefa Dalaka w Klonowej. Tutaj chodziłem do szkoły podstawowej od początku. To była kiedyś świetlica, ja nie wiem, czy ona się w tym samym miejscu teraz znajduje. Tu część szkoły była dobudowana, bo ona kiedyś była malutka. Ten obiekt tylko był tutaj, co widać, a tego tutaj nie było w ogóle. Tam jest jakieś boisko zrobione dla małych dzieci, czy dla tych osób, którzy uczęszczają do szkoły. A tam dalej, za tą siatką, było boisko. Ja tam w piłkę grałem. Z tego, co się zorientowałem, że budują w innym miejscu. Tutaj jest taki zrobiony orlik, chyba jak się nie mylę. Całkiem fajnie to zrobili. Mi się bardzo podoba. A tam, gdzie jest ta kukurydza, to niby, że była ziemia księdza. Ksiądz najprawdopodobniej to wziął, odebrał. Ja nie wiem, jak tam było. Teraz z tego, co słyszałem, że gmina pozyskała jakąś ziemię, nie wiem w którym miejscu, mi się wydaje, że chyba tam koło straży. I będą robić jakieś nowe boisko. No i bardzo dobrze. To powinno już dawno powstać. Ja nie mówię o jakichś, nie wiem, knajpach, barach i tak dalej, ale sport, żeby młodzież miała gdzie wyjść, miała się gdzie wyładować, żeby mogli sobie w piłkę pograć. I ci ludzie nawet jak przychodzą przykładowo miejscowi, na przykład na mecz, mają też jakąś odskocznię od swojej pracy, bo tu większość jest rolników, nie? Ale to jest w tym wszystkim najfajniejsze. Ja pamiętam, jak to były mecze, to było ile lat temu, około dwudziestu pięciu lat temu. To tu przychodziło masę osób.
Większość nawet piłka nie interesowała, ale przychodzili ze względu na to, że mają gdzie wyjść, że jest odskocznia taka od rzeczywistości, odskocznia od pracy. Mogą się z kimś spotkać, porozmawiać. To jest w tym wszystkim najfajniejsze. Ale gorąco, masakra po prostu. Znajduję się na terenie szkoły, koło starej świetlicy. Tu w tym miejscu, gdzieś właśnie, nie pamiętam dokładnie w którym, zakopałem strasznie dużo medali dziadka. Gówniarz byłem, nie pamiętam, w pierwszej czy w drugiej klasie podstawówki. Ktoś mnie namówił, już nie pamiętam jak to było dokładnie. I zakopaliśmy właśnie gdzieś w tym miejscu. Nie wiem, czy to ktoś znalazł, czy nie. Dziadek tam miał tam z drugiej wojny światowej tych, tych medali dużo. Nie wiem dokładnie w którym miejscu, ale gdzieś tutaj. Taka głupia zabawa, bym powiedział wręcz, ale bo to pamiątka, nie? Ale to fakt autentyczny. Zakopaliśmy może z piętnaście medali. Nie, już nie pamiętam, czy one były złote, czy srebrne. Chyba nie były złote, bo jakby to były złote, to bym tam miał dym w domu, że mała głowa, ale i tak miałem. Więc tam są na pewno. Albo ktoś je znalazł już. Ale tu bardzo fajnie zrobili. To przed szkołą wszystko bardzo mi się podoba. Tu na wprost jest teraz market. Fobiano, czy jak to się nazywa. Przedtem był taki zwykły pawilon G S-owski. Przychodziło się na piwo. A tu w tym miejscu, tam gdzie jest ta straż, właśnie widzicie? I ten plac, będzie majówka. To jest impreza raz w roku. Zabawa odpustowa. Uwielbiam tu przyjeżdżać. Wiadomo, że to rzadko, ale uwielbiam. Mam tu tyle wspomnień, że masakra po prostu. Sentyment taki do tego miejsca. Mała wioska, ja wiem, ale człowiek ją uwielbiał. No tu miałem znajomych, tu miałem rodzinę, tu się wychowałem, więc sentyment jakiś pozostaje, prawda? Tutaj jest bardzo takich dużych właśnie ulic, co można jechać przykładowo na Leliwę, na Kuźnicę Zagrzebską, na ulicę Zachodnią, na ulicę Słoneczną. Nie będę jeździł w każdą ulicę, bo to jest bez sensu.
Ale ogólnie mówiąc, tych ulic porozrzucanych jest bardzo dużo. Tu jest parking przed kościołem, ale kiedyś tu żeśmy grali w kosza. Był kosz tu po jednej i tu po drugiej. Przychodziło masę osób. Spędzaliśmy czas na dworze. Nie było takiej technologii jak teraz, że jest internet, że jest pełno kanałów, damy w telewizorze. Każdy ma PlayStation, Xboxa. Dawniej nie było nic. Jestem oddalony od Klonowej, nie wiem, około może siedmiu kilometrów. Stoi tu taki domek. Jak sięgam pamięcią, nikt w nim nie mieszka. Ktokolwiek próbował w nim zamieszkać, automatycznie się z niego wyprowadzał. Chodzą takie słuchy, że ten dom jest bardzo nawiedzony. Fajny domek, pewnie za parę groszy byłby na sprzedaż, a nikt go nie chce kupić. Osoby, które go kupują, automatycznie się wyprowadzają. Ostatni właściciel ma problem go sprzedać, ponieważ jest nawiedzony. Ja osobiście w takie rzeczy nie wierzę. Ale coś w tym jest, prawda? On jest za moimi plecami. Naprawdę, to jest prawdziwa historia. To nie jest wyssane z palca. Ja już to słyszałem, jak byłem dzieciak. I ten dom stoi pusty chyba z trzydzieści lat. Hmm? Jest pełno pokrzyw. Strach tu chodzić. Domek stoi na uboczu, koło lasu. Nie jest mały i pewnie niedrogi, za parę groszy. A nikt go kupić nie chce. Z tego, co słyszałem, nie wiem, ile w tym jest prawdy, że jakaś osoba tutaj się powiesiła. Nie wiem dlaczego. W każdym bądź razie od tamtej pory nowi właściciele wyprowadzili się z tego domu, bo twierdzili, że coś tutaj ciągle straszy.
Hmm. Powiem wam, że w nocy nie przyjechałbym tu w życiu. Nawet abyście mi dawali milion złotych. Ponieważ ta, ta historia jest tak żywa tu w tej miejscowości, że moja głowa. Ci młodzi może nie pamiętają, ale starsi tak. Fajny domek. On jest z dala od wszystkiego. Same lasy dookoła praktycznie. I fajna sprawa, nie? Żeby w takim miejscu mieszkać. Ale nie chciałbym mieszkać w miejscu, gdzie bym, nie wiem, ciągle słyszał, że ktoś chodzi. Bo bym nawet do kibla nie poszedł. Ja wam powiem. Takie rzeczy istniały i istnieć będą. To nie jest powiedziane, że nie istnieje takie coś jak jakieś zjawiska paranormalne czy coś w tym stylu, prawda? Jest udokumentowane, że takie rzeczy istnieją. Spójrzcie, nie ma nic dookoła. Domek na pustkowiu. I mieszkaj tutaj. Wstajesz w nocy do ubikacji i nagle słyszysz, że ktoś chodzi. Raz, drugi, trzeci. I co byś zrobił? Zrobiła. Ja bym się wyniósł. Dobra, kochani. To by było na tyle z Klonowej. Nakręciłem wcześniej film o Lututowie. Nie wiem, czy to puszczę razem, czy nie. Tak czy siak, to by było na tyle. Kochani, życzę wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka. I co? Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Na razie.